Witajcie serdecznie, moi mili, drodzy, kochani, ziomki, ziomeczki, mordeczki na kanale. Ostatnio znalazłem napis YouTube z stalowej jedynki wycięte w CNC. Kiedyś sobie taki napis wycięłem. Pamiętajcie, dajcie suba, żeby być na bieżąco z moimi materiałami, bo niedługo takie ładne rzeczy będą. O. Przykryte fartuchem z Biedronki. A w dzisiejszym odcinku pod tytułem Weekendowe skarby z złomowiska zakupiłem tabliczkę, zakupiłem sanki, nartosanki i kupiłem piłę spalinową Ural. Kurde, w sumie wszystkie ruskie rzeczy kupiłem w to sobotę. Za tabliczkę dałem 5 zł. Nie dotykać. Urządzenie elektryczne. No kurde, nie wiem. Może na wiertarkę się przykręci? Tak średnio bym powiedział. Nie wiem, no. Co myślicie o takim przykręceniu tej tabliczki w tym miejscu? Może na drzwi się da. Kurde. O. Może pasuje tutaj. Nie wiem, nie wiem. Na razie to muszę jeszcze ten stary, co tam leży w kącie, przykręcić. Bo ostatnio trochę mi zabrakło czasu, żeby tym tematem się zająć. Nartosanki ruskie i piła spalinowa Ural, ale to za chwilę wam opowiem, że znów kupiłem, a nie patrzyłem. <laughs> Cały czas szybko, szybko. No i skuchy się trafiają. Nartosanki. Powiem wam, że bardzo fajne.
Kiedyś miałem takie, ale pomarańczowe i powiem wam, że tamte jakościowo były słabsze, albo były starsze od tych, albo były gorsze jakościowo, bo tamte to niby były mało co używane, no ale lakier odchodził, ten pomarańczowy. O, tutaj ta guma też odchodziła, a tutaj w tych nartosankach ruskich wszystko jest jak nowe. Lakier ładny. Tutaj trochę o, zaprawkę trzeba zrobić. Ale powiem wam, że dla dzieciaka fajna sprawa. Takie mieć. Co jest tutaj napisane? Made in USE, USSR. Może wezmę kawałek szmatki. Siedzenie w bardzo ładnym stanie. Tylko tutaj o takie coś jest, ale to nie przeszkadza w niczym. Hamulce są z jednej i z drugiej strony. I tak myślałem nad tym i powiem wam, że tym to też można sterować. Kierownicę też można sterować, ale hamując jedną stroną, to można skręcać. Na przykład hamujecie tą stroną, to skręcacie w prawo, tak? Albo obydwie strony hamujecie i hamujecie. <laughs> Oj kurde. Trochę się nie wyspałem, bo wczoraj późno wróciłem. Mało co spałem, a już jest w pół do siódmej. Dosłownie parę godzin spałem, a wczoraj miałem taki, <clears throat> można powiedzieć, zapierdol, bo z rana pojechałem na złomy. Wróciłem o dziwo szybko, bo wróciłem po 10.
Od razu mi drewno przywieźli, 5 metrów. 5 metrów mi przywieźli. I tu musiałem sobie pociąć, porąbać. Trochę się zeszło z tym, bo w tym momencie jest taka pogoda, że raz pada, raz nie pada, raz pada i to nie wiadomo, co robić na dworzu. Jeszcze musiałem to zrobić, tamto zrobić. Miałem w sumie wczoraj gdzieś o 24, o pierwszej w nocy nagrać ten odcinek, ale już nie starczyło mi sił. Dlatego dzisiaj w niedzielę nagrywam o 6 rano. Ajajaj, taka robota. Nie, nie ma tragedii, bardzo ładne są saneczki. Kierownica jest. Tutaj nie wiadomo, co jest napisane. P, a te drugie to nie wiem, co to jest. O, z kreską? <laughs> Chyba mało co używane były. Mało co jest porysowane tutaj, o. Powiem wam, że w bardzo ładnym stanie są te narto sanki. Dobra. O tutaj, o. Made in USSR. Też tutaj jest napisane. Ale napis ładny jest. Aluminiowe, tutaj jest aluminium. Tutaj jest stalowe. Aluminium? Aluminium. Krzychu by powiedział, tego nie pomalujesz. <laughs> Bo aluminiowe. O, dobra, odkładamy na bok. I bierzemy się za to piłę. Ruska piła. Nazywana Kozo.
Ruska piła Ural. Co widać, że niekompletna. No i była taka sytuacja, że jak zawsze nie mam czasu i wchodzę na złom, biorę pod rękę i nawet nie oglądam i idę, tak? No i w tym <laughs> przypadku też tak zrobiłem. Miało być pięknie. Gaz działa, no ale tutaj coś się stanęło. Chyba musiała leżeć na dworzu ta piła, bo do. Musiała się w środku dostać woda i rozsadziło to wszystko tutaj. Co ja znów nakupywałem? Ja pierdykam. A tak miało być pięknie. Oj. Zobaczymy w ogóle, w jakim stanie. Tutaj macie silnik. Tutaj macie przekładnię. I kiedyś miałem taką piłę na chodzie. I nawet fajna sprawa jest, że ta przekładnia, możecie ustawić ją pionowo, prowadnicę, albo poziomo. Tutaj się wypina i to przekładnie się obraca. Ja w tym momencie to przekładnie wyjmę, żeby zobaczyć, w jakim stanie jest sprzęgło. Gdzie mam tutaj? O, mam płaski śrubokręt. Będę kręcił. O, tutaj się... O. Kurde. A jeszcze się nie nauczyłem lewą ręką kręcić. Bajery. Aspiryn, bajera, bajera, aspiryn. Dobra. Ten przewód trzeba obciąć. Paliwowy, bo i tak jest sztywny. Gdzie ja mam te kurde? Tutaj mam. Bez młotka nie robota. O, i tutaj też woda stała.
O, przekładnia jest dobra. Tu się obraca. Były wersje bez pompki smarującej prowadnicę. Może odkręcę, zobaczę czy... O, w życiu nie odkręcę. Oj, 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 tak przykręcone, że nie odkręcę. Bo tutaj jak odkręcicie to zaślepkę, to powinna być pompka. Niektóre wersje były bez pompki, a niektóre z pompką smarującą prowadnicę. No. A tutaj mamy silnik. Ale powiem wam, że sprzęgło jest w bardzo ładnym stanie. No. Tyle razy widziałem różne sprzęgła od tych pił, ale te to bardzo ładnie wygląda. No co z tego, jak tutaj dziura wszędzie. Dobra. Może się tłumik odkręci? Kurde, dziesiątka. Dziesiątka. Albo dziewiątka. Dziesiątka. Tutaj na paski. Kurde, w życiu nie... Ja pierdolę, ale toporne jest. Co ty, nie odkręcę te. Kurwa.
21 nasadka. Nie pasuje. Morsem się odkręci. Nie takie rzeczy się morsem odkręcało. Powiem wam tak, że znając te piły, no w tym momencie ten silnik nadaje się tylko na złom. Tutaj nie ma nic do odzyskania z tego silnika. No, może jest sprzęgło, górna pokrywa, potłumnik tutaj, o. Tutaj jest o dziura, tutaj o. Tutaj jest dziura. Świeca. Nie wiadomo jakiego pochodzenia jest. Jeszcze muszę to wsadzić. Osłona cylindra jest cała.
Jest tutaj rok produkcji 1990. Ural 2. Oj, oj. Tu się wszystko rozpada. Ja. Niestety tutaj macie szarpak, zapararkę. Tutaj się wsadza. I jest taki temat, że szarpak czasami jest droższy od całej piły. Bo wiesz, powiedzcie. <clears throat> Ciszej się zatrzyma. Bo ten szarpak często się gubi i trudno dostępny jest. Co jest? Kurde. Jeszcze tutaj jest. Z drugiej strony. Potłumnik chcę zdemontować. O. Nie pójdzie. Co ty? Szlifierko trzeba przyatakować. Ja pierdykam, jeszcze mi bateria padła.
Dobra, chwila przerwy, idę po baterię, bo padła mi. Dobra, baterię mam. Jeszcze go trzyma gdzieś. A tutaj jest przewód. Tutaj jest przewód od gaszenia i trzeba go uciąć. Jaki ładny dziurawy tłumik. Dobra, to jest złom. Cylinder jest do wyrzucenia, bo tutaj jest pełno rdzy na pierścieniu. I w ogóle i ogółem jakość wykonania tej piły jest tragiczna. Jak na ruskich przystało. Oj. Dobra. Zrobię chwilę przerwy. Zwalę koło zamachowe. Zobaczymy, co tam się dzieje. Za chwilę wracamy. Za chwilę wracam. Już jestem. Udało mi się ściągnąć to koło. Teraz zobaczymy, co tam się dzieje. Powiem wam, że Niemiec płakał, jak sprzedawał. <laughs> Tutaj macie gaźnik. Tutaj jest gaźnik.
Tutaj mamy gaźnik i gaźnik też to jest złom. Nawet wygląda ładnie, no ale jest taki temat, że tutaj te membrany od gaźnika parcieją, a tych membran nie można tu kupić. I powiem wam taką historię ze swojego życia. Ja kiedyś raz w życiu zamówiłem z Rosji nowe, oryginalne membrany, no i które pochodziły 10 minut, po się rozpuściły. <laughs> No. Może wyjmę go? Kurde. Gaz mi przeszkadza. Ajajaj. Nie ma problemu. Linkę ucięłem. Tak była. Zardzewiała. No. Taki gaźnik. Oj, dobra. Kończę już ten odcinek. Gruzu trochę się narobiło. Dobra. Dzięki za oglądanie. Dzięki za łapeczki. Dajcie suba. Kliknijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Cześć, trzymajcie się. Do następnego.